Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Resident Evil 2. Ja jestem Nowy2000, a to jest czwarty odcinek serii. Aha, tutaj nie przyjdziemy oczywiście. Grę skończyliśmy po tym, jak musieliśmy wyjść z parkingu. Tam ktoś zabrał Sherry. Tak naprawdę zabrał ją porucznik Irons, a nie taki ktoś. Dobra, to jest coś potrzebne. Na razie nic nie mamy. List z warsztatu. Z zapisu elektronicznego zamka w biurze komendanta policji wynika, że jakaś część wymaga wymiany. Aha, dobra, to po prostu są... No tak, oczywiście w wieży zegarowej będziemy mieli część elektroniczną do tego urządzonka. I tutaj jest taka ciekawostka, płaskorzeźbę musimy obejrzeć i za nią jest klucz. Klucz z sercem, czyli on tutaj będzie potrzebny w prawo. Czy ja jestem ranny? Jestem ranny, dlaczego? Kurde. Dobra, ja czy coś tutaj potrzebuję? Może weźmy sobie zioło. Deski. Deski można wziąć w sumie. I jakiś nóż, dobra. Nie będzie nóż. To na razie nie jest potrzebne. Musimy mieć trochę miejsca, to zużyjemy. Jazda. Na pewno dwa klucze warto mieć zawsze przy sobie, bo to później się okazuje, że jednak gdzieś później trzeba go użyć i będzie problem, go nie będzie. Więc teraz jak to było? Bo kurde, szczerze mówiąc, jak grałem Claire, to aż tak się nie skupiałem. Więc już w sumie nie za bardzo pamiętam, o co tu chodzi. Już nie ma miejsca. Tutaj można zejść, ale jeszcze nie schodzimy. Kurde, strasznie mało miejsca mam. Tutaj dało się przejść? Dało się. Co jest? Aha, i to dwa miejsca zajmie, kurde. Ja muszę się cofnąć, bo ja kurde miejsca nie mam. Trzeba wypieprzyć to wszystko, cholera jasne. Trzeba to wszystko wypieprzyć, bo zaraz już nie będę miał w ogóle miejsca. Znaczy ja już w ogóle nie mam miejsca. O czym ja mówię? Się cofnijmy tutaj do safe roomu. I co się nie przyda tak naprawdę. Kurde, dwa klucze. Dobra, jeden sobie wyrzućmy. To się nie przyda. Granatnik. Nie wiem, tak szczerze mówiąc, na razie powiedzmy, że się nie przyda ten granatnik. Dobra, i na razie jest sporo miejsc. Nie no, bo granatnik nie będziemy go wykorzystywali, kurde, na jakichś podrzędnych zombiaków.
Granatnik to jest raczej na jakieś bossy albo ewentualnie jakieś groźne sytuacje. Gdzie jesteś? Zombie? O kurde. Dobra, bo ja dopiero co włączyłem dzisiaj komputer, muszę mieć znowu wprawę w mówieniu i kurde w celowaniu.
Shit! Hell is up with you?
Dobra. W mówieniu zaraz będzie ok. Co jest? Kurde, gnoje. Ty! Co jest? Czemu? Aha, dobra. W sumie nie wiem. Już przez chwilę myślałem, że odkryłem jakieś nowe przejście tajne. Ale jednak nie. A co to za dźwięk? Nie wiem, jakiś podejrzany dźwięk. Dobra, typ się złamał, ale jeszcze tego.
Jesus.
Chodź, kurde. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden?
Son of a bitch.
Serio? Kurde, gnoju. Stój! No ile? Typ się ładnie wypiął. Coś tutaj jeszcze jest do wzięcia. Tutaj. Teraz chyba wszystko. Tak. Dobra, na szczęście ten dobry klucz. O! I tak wygląda właśnie część elektroniczna. Znaczy tak wygląda karton. W środku będzie część. Brawo. Tylko... A, nóż. No i znowu nie mam miejsca. Dobra, ja bym się od razu cofnął, bo... Chociaż z drugiej strony, dobra. Idziemy, bo ja wiem, o co tu chodzi. Bo jak tak mówiłem... Aha, z tej strony nie da się przejść. Dobra, to dupa. Ty wstał, ale to pieprzyć go. Chociaż z drugiej strony ja tutaj jeszcze będę przechodził kiedyś. To lepiej go od razu dowalić. Może teraz będzie koniec. Czy tutaj jest coś do roboty? Powiem tak, ja znam jedną rzecz. Ale jeszcze nic nie będę mówił. Tutaj było coś ciekawego? Tam jest zablokowane. To chyba nie ma nic ciekawego. Tutaj? Amunicja, spoko. Połącz. O, no i git. Czego człowiek nie może łączyć? A, czy nie da przejść? Kurde, o co tu chodzi?
Aha, bo ja to muszę ugasić, no jasne. A żeby to ugasić, ten pożar, muszę gdzieś tutaj przekręcić zawór. O kurde. Czy ja się chcę z nimi gonić? Szczerze mówiąc nie chcę. Szczerze mówiąc nie chcę tracić amunicji. Aha. Dobra, i tak tego nie wezmę na razie. Kurde. Dobra, jednak trochę muszę ich postrzelić. Jeszcze?
Oh no.
Dobra. Tam są dwie apteczki, to znaczy zioła, ale nie wiem, czy mogę to użyć. No właśnie, kurde, niezbyt.
Jesus.
Dobra, jedną pestkę dostała. Niech jej będzie. No to jakby co, trzeba pamiętać, że w tym miejscu są dwa zielone zioła. Trzeba być zielone roślinki. No i teraz wszystko ładnie się zalało, czyli możemy iść dalej. No. Tak.
Jesus, stay back!
Tak, właśnie <laughs> takie rzeczy się tu dzieją. Nie wiem, czy widzieliście, ale to jest 3-metrowy, kurde, oprych, który niestety potrafi wchodzić po drabinie, tak.
Seriously?
I to jest właśnie powód, dla którego... To jest powód, dla którego granie w tą grę nawet po raz czwarty będzie fajne w sumie. Znaczy ja gram po raz trzeci, ale typ jest nieprzewidywalny. Jezus! No i typ jest cholernie mocny. No i to jest straszne. Na szczęście nie można wchodzić do safe tutaj, safe roomów. Czasami można go nawet zbejtować. O właśnie.
I can do this.
Siema. No, typ wygląda podejrzanie, ale dobra, się nim na razie nie przejmujemy. Musimy sobie odłożyć tutaj sprzęt. Co ja będę potrzebował? No dwóch nożyków nie będę potrzebował. Dobra. Tylko najgorsze jest to, że musimy iść do góry. A on chyba szedł do góry właśnie. Kurde gnoju. Bo na dół chyba się... Chyba nie było sensu schodzić na dół, co nie? Co to było na dole? Już nawet nie pamiętam. Zombie jest na dole. Tu też jest jakiś zombie. To możemy sobie walnąć tam deski. A tutaj? Dobra.
Tutaj chyba coś było fajnego. Oprócz amunicji. O! Pudełko. Ja pierdolę! Kurwa mać. Ja pierdzielę. I teraz nie mam amunicji. Zapomniałem, że coś takiego się stanie. Ja pierdzielę. Raport z konfiskaty. Na miejscu zatrzymano wymienionego wyżej podejrzanego mężczyznę. Zagadnięty? Przez funkcjonariusza próbował ucieczki, udając dezorientację, ale został zatrzymany. Skonfiskowano notatkę, którą miał przy sobie. Uwagi. Nie jest dla nikogo zagadką, że chodzi o Justina Hansona, 39 lat. Mieszkaniec miasta stanu wolnego, stały bywalec naszego aresztu. Tak naprawdę nie jest złym facetem, tylko niezbyt mądrym kleptomanem. Aż trudno uwierzyć, że próbował wywinąć numer na posterunku policji. Akurat tutaj. W foliowej torebce znajduje się kawałek papieru. A, czyli ten 6, 2, 11. Da się przejść? Nie da się. Ale to, co tutaj chłop odpieprzył. Gdzie on teraz jest? Ja. Proszę nie, proszę nie. Na spokojnie. Ja pierdolę. Dobra, bi, bi, bi. Kurde, walną mnie. Gnój. Dawaj. O nie, my jesteśmy ranni, więc wolniej biegamy. Ja pierdzielę. Co się porobiło. Ja pierdzielę. Teraz on jest faktycznie tak szybki jak ja. Dobra, bo my mamy dosyć mocne rany. Przywraca średnią ilość zdrowia albo całe, dobra. Weźmy sobie to. Aha, i mamy tutaj berło. Nie pamiętam, co mi to da w sumie. Bo z berła mogę... Właśnie, można wyjąć z berła czerwony klejnot i połączyć go tutaj ze skrzynką. Ale co tam było w środku? Odznaka. Aha, dobra. No to już wiem do czego. Więc tam na dole nic nie jest w sumie istotne. My jesteśmy wyleczeni, tylko nie wiem... Granatnik się przyda? Nie, wydaje mi się, że nie. Dobra, mam nadzieję, że... O właśnie. No i on tak robi. To jest taki kolega. Jakbyś poszedł na dół, to byłoby super. Czemu do góry? Kurde, jakiś, nie wiem, jakiegoś flesza by mu rzucił. Bo teraz będzie mnie blokował.
A czy ja mogę coś tutaj zrobić? Nie. A nie, to znaczy, że tu jeszcze coś jest. Bo dalej obszar jest na czerwono. Czyli czegoś nie podniosłem. Czy ja mogę coś tu podnieść? Ale co niby? Może to jest jakaś zagadka? A nie, dobra, bo to się pewnie tutaj liczy. To nie. Dobra, i teraz sprawa wygląda tak, że on poszedł do góry. Niby nie jest to nasz problem, ale my też musimy iść do góry. On zaraz wyjdzie stąd. Prawdopodobnie już go... Kurde! Mogłem biec. Cholera jasna. Teraz pewnie do góry. Ta, poszedł do góry. Idzie do góry. Dobra, to nie ruszajmy go, niech on sobie tam pójdzie. My możemy... W sumie możemy wziąć tutaj ten... Zielony bar... Jezu, zieloną roślinę. Gdzieś tutaj leżała chyba. Czy mi się wydawało? Nie, ona na dworze leży, dobra. No to nieważne. A to żubr. Czemu żubra zaatakowali? Żubrów nie można. Ile to waży? Dobra, już? Claire, możesz wyjść? Nie może wyjść. Nie wiem, zaraz kurde wyjmę granat i mu zapieprzę w łeb. Może mam flashback. Flashbang? Mam? Mam. To użyję, bo kurde gnój mi nie tak nie zrobisz. Gdzie ty jesteś? Dobra, dawaj, dawaj. Jest oślepiony. Nie da mi to długo, ale trochę da. Dobra, i chłop jest zdezorientowany. To my sobie zdążymy przejść. No już nie jest. Bo musimy iść teraz na drugi koniec posterunku. Więc przejdźmy sobie, skąd on wyszedł. No przez to, że ja dopiero przed chwilą wyłączyłem, bo ja sobie wgrałem moda, żeby typ miał teksturę Jasona z piątku 13. I by było śmieszne, jak od razu bym... Byście nawet nie zobaczyli oryginalnego, tylko od razu tego. Dobra, tutaj jakaś w poczekalni, tak? Bo to pasuje nawet. 6, 2, 11. Prawdopodobnie to jest tutaj. Czyli 6, 2, I 11. Działa, dobra. Aha, to jakieś ulepszenie do... Do czego? Chyba nie do tego. Kurde, to jest miejsce. Dobra, ale idźmy teraz tutaj. Jak mnie mam na zachodnie skrzydło posterunku i zobaczmy. Co ja tam mam teraz zrobić? Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Ja muszę zebrać przecież z wieży zegarowej te części elektroniczne. Dobra, kolega niech tam zostanie. Jeszcze oprócz tego. A tutaj? Mogę wejść. A, mógłbym, ale oczywiście nie mam klucza. Czy tutaj nie był ten stwór? Ja już nie wiem, czy on tutaj był. On tu chyba nie może wejść, co? Jezus. Ja nic nie mam przy sobie. A tutaj mogę coś wziąć? Nie. Dobra. Nie atakuj mnie, bo ja tutaj idę wolno. Ja idę bardzo wolno, więc mnie nie atakuj. Bo on atakuje tylko jak się biega. Dobra, coraz szybciej można. Tu już nie usłyszy. Musimy iść... Kurczę, na pewno tą odznakę musimy wziąć. Jezus, oprócz tego bym sobie zapisał grę. Tak już przy okazji. Claire, dawaj. Dobra. Dobra, czyli odznaka się przyda. Tak myślę, co tam się jeszcze przyda, ale... Ten klucz może. Wyrzućmy to, co się na pewno nie przyda. No, na razie to się nie przyda. Część się też nie przyda. Klucz się przyda. Leczenie mam, dobra. Trochę przedmiotów mam. Co jest? Tak. Czyli idziemy w stronę naszego tutaj nieprzyjaciela, bym powiedział. Dobra, Claire, ale ty teraz nie biegnij. Bo tutaj może być gnój. Nawet musi być.
Czy musimy się przekraść? Witam. Dobra, on do środka nie może wejść. I teraz tutaj mamy taki myk. I cyk. Klucz USB. Teraz sobie to wpychamy. I dzięki temu możemy włączyć, znaczy w zasadzie, kurde, poprawię mikrofon. Możemy się dostać tutaj. List do członków STARS. Do najlepsiejszych kumpli ze STARS. Jak sobie radzicie na tym starym, zapuszczonym komisariacie? Stary daje wam popalić? Co u mnie? Wróciłem właśnie z randki ze świetną laską. Na pewno się domyślacie, co robiliśmy pod jej gigantycznym parasolem. Europa jest niesamowita. Miesiąc to stanowczo za krótko, by choćby zacząć zwiedzanie. Może przedłużę wakacje o kolejne 6 miesięcy. Barry, nawet nie myśl o przyjeżdżaniu tu do mnie. Nie chcesz chyba, żeby wszystkie ślicznotki wypłakały sobie tu sobie oczy. Lepiej zostaw je mnie. Jill, jeśli Claire spróbuje się z tobą skontaktować, daj znać, że wszystko u mnie okej. Chris Redfield.
This does not sound like Chris.
No i to właśnie był Chris, czyli brat tutaj Claire. Kolega nie został, jakby nie został w USA na czas tej epidemii zombie. Tylko sobie na spokojnie uciekł. Kurde! Kurde gnoju. Ja robiłem zapis przed chwilą, ale mimo wszystko proszę mnie nie atakować. I to jest to. Chłop, kurde, mnie tylko lekko dotknął, ja już mam stan niebezpieczny. Nie będę tego brał, bo to też mi da jakąś regenerację, a ja nie potrzebuję na razie. Ja potrzebuję tylko zdrowie. Więc sobie weźmy tutaj zdrowie. To się na razie nie przyda. Były tutaj gdzieś jeszcze zielone rośliny? Ta mieszanka ziół. No to już lepiej użyć tą. Co ja tu jeszcze potrzebuję? Terminal szafek. No tam się nie dostanę. Tu się dostanę. Co jest? Nawet tutaj? Kurde gnoju. No czyli granatnik. Niezła rzecz. Trzeba użyć czasami. Nie, trzeba po prostu ich zlikwidować, bo oni będą wkurzali. Kolego, klikaczu. Ja pierdzielę. Dobra, dostał w ryj. Jednego mniej. Mam nadzieję. Jak nie, to jeszcze dostanie trochę z pistoletu. Nie, nie dostanie. Bo on się złożył. I te mamy tutaj klucz chyba dotąd. Tak.
I jest lewarek. Znaczy narzędzie w sumie. Do lewarka bardziej. Co jest jeszcze w archiwum? Aha, tutaj troszeczkę. Tego nie użyjemy. Co jest? Z której strony? Nie, ja tu nawet nie mogę wyjść. Kurde gnoju. Co chłop robi? Chłop jest niepoważny. I! Ja nie będę marnował amunicji na niego. Bo ogólnie nie da się go zabić. Ale się wkurzył. Dawaj, dawaj! Ale mamy narzędzie i wiadomo, gdzie użyć to narzędzie. Aha, czyli tego klucza już nie będę używał. Też się przyda. Granatnik się raczej już nie przyda, bo teraz idziemy... Ile jest tych sprayów? Pistolet maszynowy, to się prędzej przyda niż granatnik. Dobra, na razie zróbmy tak. Tylko niech chłop sobie przejdzie. Czekajcie, narzędzie mam, dobra. Ja pierdolę. W zasadzie mogę sobie wziąć od razu duży tryb, bo będziemy go używali zaraz. I w końcu nie wiem, czy to się łączy ze sobą? Nie. Do czego to jest? Kurde. Dobra, ty tam sobie poszedłeś do góry zapewne? Czy nie? Ta, do góry. To my sobie przejdziemy obok niego. Nie, nie tu. Kurde, gdzie mamy iść? Tutaj. Musimy iść do biblioteki teraz. Tylko problemem jest właśnie chłop. Mam flash? Mam. Nie mów. No nie mów. Nie widział mnie. Nie, on zawsze widzi. Dobrze, on tu nie może skakać nigdzie. Dobra, to sobie wrócimy drugą trasą. Pieprzony gnój. Czy ja tu coś mogę zrobić? Chyba nie. I kurde, musimy to przemyśleć, bo w sumie... Aha, tutaj proch, ale ja nie mam jeszcze... Tu się da wejść? Archiwum? Ja przed chwilą byłem w archiwum. Dobra, to możemy... I czy on tu będzie szedł? Dobra. To przejdźmy teraz na spokojnie tutaj z drugiej strony do biblioteki. Chociaż tutaj kurde gnój był. Tutaj był stwór. Tylko jak będziemy wolno szli, tam nic nie zrobi.
Tak, jest? Jest, jest. Ogólnie to powinno mnie zagłuszyć, ten deszcz. Ale to tak chyba nie działa. Tutaj wszystko zakrwawione. Czy ja tutaj byłem? Co? Nie mów, że on z tej strony przyjdzie. Klucza nie mam. Nie mówcie. Nie mówicie tego. Nie ma go tu. Przecież on nie powinien myśleć, że ja mogę być w bibliotece. Bo to nie jest logiczne. Dobra, i ogólnie musimy sobie teraz to ustawić, ale problemem jest to, że on może tu w każdej chwili wrócić. Dawaj, dawaj. Szybko, puść, puść. Dawaj, dawaj. Claire, musisz to szybko robić. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Dobra, i ostatnie. Nie wiem, czy muszę to w ten sposób robić, ale wydaje mi się, że trzy by starczyły. No ale mamy chwilę, to zrobimy. Jest tutaj chyba. I tutaj gdzieś amunicja powinna być. Dobra. To pamiętam z wcześniejszego przejścia. I dzięki temu biblioteka jest już załatwiona. To nawet dobrze się udało. Łatwo ją zrobić. A. W sumie tak sobie myślę, że... Ja pierdolę. Zapomniałem o tym. O tu co? A, to ten gnój. Nie, bo tak sobie myślę, że w sumie możemy się cofnąć. To nie wiem, czy tędy. Tędy będzie bezpiecznie chyba. Możemy się cofnąć, bo zapiszemy grę. Ja rozpocznę po prostu odcinek w tym momencie. Czyli zaraz rozpoczniemy, żeby to za długo nie trwało. Tu jest Marvin. Tutaj jest chyba do zapisania, tak. Tylko że to nie jest safe room, ale można mimo wszystko zapisać. Nie wiem, ile odcinek trwa, z pół godziny pewnie jest. Dobra, w takim razie ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić komentarza, łapki w górę, subskrypcji. Ja pierdzielę. Dobra, na razie, cześć.